Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na luty dla wszystkich osób spod znaku Panny. Zobaczmy, co nowego do Was nadchodzi w tym miesiącu i czego możecie się spodziewać. Energia główna dla Was to karta Głupca. Co odchodzi, co się kończy? As denarów. Co nowego nadchodzi do Was w lutym? Trzy kielichy. Jaka jest dla Was rada? 9 pucharów. I z jaką energią kończycie czas lutego? 3 denary. W tle jeszcze jaka energia może do Was wracać, może Wam towarzyszyć. Energia śmierci, energia jakiejś wielkiej zmiany, jakiejś wielkiej transformacji, w której jesteście w trakcie. Jesteście w trakcie jakiejś zmiany i to poczucie transformacji, to poczucie, że wiele rzeczy zmienia się wokół Was, w Was samych, może do Was wracać. Jest to zmiana bardzo naturalna, jest to zmiana bardzo powolna, bardzo spokojna. Natomiast możecie mieć takie poczucie, czy takie momenty, w których będziecie mieć poczucie, że coś już ostatecznie się zmieniło, że coś już do Was nie wróci, że pewne sprawy, pewne sytuacje, pewne osoby już nie są obecne w Waszym życiu, już nie jesteście w stanie na przykład dalej kontynuować jakiejś znajomości, jakiejś przyjaźni. Na przykład też jakaś współpraca odchodzi do przeszłości, pewne projekty, pewne zadania już nie będą obecne w Waszej pracy zawodowej, w Waszej karierze. Tak więc takie poczucie zmiany, poczucie tego, że coś naturalnie się kończy, naturalnie odchodzi, może do Was wracać. A to, co nadchodzi, to, co jest główną energią w tym miesiącu dla Was, to jest karta Głupca, czyli jest karta nowego początku. Ewidentnie ta karta śmierci może mieć wyjątkowo duże znaczenie dla Was. Poczucie tego, że coś się skończyło, że zaczynacie nowy etap, że rozpoczynacie zupełnie nowy styl życia, nowy sposób myślenia o jakiejś sprawie, to będzie faktycznie obecne w Waszym życiu. Karta Głupca mówi o tym, że jesteście gotowi na nowy krok, na pierwszy krok, na pozostawienie za sobą czegoś, co towarzyszyło Wam bardzo długo. Natomiast teraz chcecie rozpocząć zupełnie nowy etap, zupełnie nowy cykl. Jest to wkroczenie na zupełnie nową ścieżkę rozwoju, na przykład zawodowego. Jest to rozpoczęcie nowego nowej relacji, jest to rozpoczęcie nowego stylu życia. W zupełnie inny sposób zaczynacie postrzegać rzeczywistość i chcecie temu się poddać, chcecie za tym podążać, chcecie, żeby coś się zrealizowało, co jest dla Was nowe, co jest dla Was świeże, co jest dla Was bardzo ekscytujące. Jest to karta również poczucia, że nie macie za bardzo doświadczenia w tej kwestii. Nie wiecie za bardzo, co Was czeka. Nie wiecie, co nowego może się stać. Nie do końca rozumiecie, jak wszystko może się rozwijać, na przykład w Waszej nowej karierze zawodowej. Albo jak dana inwestycja będzie się dalej rozwijać, czy faktycznie warto inwestować w coś takiego. Ta karta mówi o tym, że chcecie to zrobić, chcecie zrobić ten pierwszy krok, chcecie zaryzykować, natomiast nie do końca jeszcze macie pełen ogląd sytuacji. Ta karta też mówi o tym, że możecie zaryzykować właśnie z nową relacją, możecie zaryzykować z zupełnie nowym związkiem. Nie macie wielu informacji na temat danej osoby, natomiast jesteście gotowi na to, żeby zaryzykować, jesteście gotowi na to, żeby zaangażować się w coś nowego, chcecie spróbować tego i karta to mówi o tym, że z wielkim entuzjazmem, z wielką radością chcecie zrobić krok w tym nowym kierunku. To, co odchodzi do przeszłości, to jest As denarów. I w tym kontekście ta karta mówi o tym, że pod koniec stycznia lub też na samym początku lutego pojawiła się bardzo ciekawa szansa na współpracę, bardzo ciekawa szansa na rozwój, szczególnie zawodowy i finansowy. W połączeniu z kartą głupca te karty mówią o tym, że chcecie zaryzykować, że chcecie zainwestować właśnie w tą sprawę. Chcecie podjąć się nowej pracy, chcecie podjąć się nowej kariery. Ta sytuacja, ta współpraca, czy ta praca, która została Wam zaproponowana, jest dla Was bardzo atrakcyjna i chcecie tego spróbować, chcecie się w to zaangażować, chcecie pójść do przodu, chcecie podjąć się tej szansy i zobaczyć, co dalej się stanie, nawet jeżeli nie znacie wszystkich szczegółów, nawet jeżeli nie czujecie się aż tak komfortowo w tym zakresie, w tej sprawie czy w tej dziedzinie. Jest to coś, co Was bardzo pociąga i co jest dla Was ogromną szansą. Chcecie dać po prostu temu szansę zaistnieć. I karty mówią o tym, że będziecie tym bardzo podekscytowani, bardzo pozytywnie, bardzo radośnie podejdziecie do tej nowej ścieżki. W drugiej połowie miesiąca nadchodzi znów bardzo pozytywna energia. Energia spotkań towarzyskich. Trzy kielichy to jest karta zrelaksowania się, to jest karta spotkań towarzyskich, to jest spotkań z To jest czas spotkań z przyjaciółmi, z rodziną, z osobami, z którymi czujecie się bardzo komfortowo, bardzo dobrze. Karty Was tutaj nakłaniają do tego, żebyście byli otwarci na osoby w Waszym najbliższym otoczeniu. Będzie się pojawiało wiele szans na spotkania towarzyskie. Jeżeli jesteście osobami, które poszukują swojej drugiej połówki, w drugiej połowie miesiąca będzie wiele możliwości poznania nowych osób, które będą dla Was atrakcyjne, które będą dla Was bardzo interesujące. Tak więc nie odrzucajcie szans, które do Was nadchodzą, nie odrzucajcie propozycji różnych imprez i spotkań, które będą do Was nadchodzić w drugiej połowie lutego. Natomiast dla wielu osób z Was to są imprezy rodzinne. Czasami ta karta mówi o tym, że mogą być to jakieś imprezy zaręczynowe, to mogą być urodziny, to mogą być jakieś poważniejsze okazje do świętowania. Możecie mieć okazję do tego, żeby spotykać się ze swoimi przyjaciółmi, ze swoimi znajomymi, z którymi nie widzieliście się już od dłuższego czasu. Tak więc jest to odnowienie przyjaźni, jest to szansa na odnowienie znajomości, szansa na to, żeby spędzać czas z ludźmi, których bardzo lubicie, którzy są pozytywni, z którymi czujecie, że naprawdę możecie się zrelaksować. Rada dla Was to dziewiątka pucharów i jest to zachęta do tego, żeby doceniać wszystko to, co udało Wam się do tej pory wypracować, szczególnie jeżeli chodzi o relacje, szczególnie jeżeli chodzi o to, w jaki sposób podchodzicie do różnych wyzwań, w jaki sposób podchodzicie na przykład też do Waszej pracy, w jaki sposób podchodzicie do wszystkich obowiązków, które musicie do tej pory wykonywać. W jaki sposób podchodzicie generalnie do rzeczywistości. Jest to karta przypominająca Wam o tym, jak wiele osiągnęliście, jak wiele wypracowaliście, jak wiele udało Wam się zdobyć, jak dobre relacje udało Wam się wypracować, jak dobre osoby macie w swoim najbliższym otoczeniu. Jest to docenienie Was samych, prośba o to, żebyście doceniali swoją własną pracę, swój własny wkład w związek, w przyjaźń, we wszelkie relacje. Jest to prośba również o to, żebyście doceniali to, jak bardzo angażujecie się w swoją aktywność codzienną, w swoją pracę, jak bardzo angażujecie się we wszystkie obowiązki, jak bardzo angażujecie się we wszystkie sprawy, które wymagają waszej uwagi i waszej pracy. Jest to karta, która zachęca Was do tego, żebyście byli nareszcie zadowoleni z siebie, żebyście nareszcie docenili to wszystko, co dzieje się w Waszym życiu. Możecie mieć tendencję w tym miesiącu, żeby zapominać o sobie, żeby zapominać o swoich potrzebach, żeby zapominać o tym, jak ważni Wy sami jesteście w tym całym procesie zmiany, w tym całym procesie rozpoczynania nowej ścieżki, zupełnie nowej drogi, jak ważni Wy jesteście w relacjach z Waszymi przyjaciółmi i z Waszymi znajomymi, szczególnie w drugiej połowie miesiąca. Możecie mieć tendencję do tego, żeby skupiać się na przykład na potrzebach osób w Waszym najbliższym otoczeniu. Karty tutaj przypominają o tym, że warto docenić samego siebie, warto docenić to, jak dużo z siebie dajecie, jak bardzo dużo wkładacie we wszystko, co dzieje się w Waszym życiu. Karta mówi o tym, żebyście dali sobie szansę na coś bardziej luksusowego, żebyście nie żałowali sobie, jeżeli czegoś bardzo potrzebujecie, jeżeli czujecie, że potrzebujecie relaksu, jeżeli chcecie sobie kupić coś, o czym marzyliście. Jeżeli potrzebujecie skupić się na sobie, ta karta mówi o tym, żebyście nie zapominali o tych właśnie potrzebach, żebyście dali sobie szansę na zrealizowanie swoich marzeń i również swoich potrzeb. To, z jaką energią kończycie czas lutego, to 3 denary i znów skupienie na osobach innych, znów dopuszczenie innych osób do waszego życia, znów dopuszczenie innych osób do waszego rozwoju. Tym razem jest to dopuszczenie innych osób do waszego rozwoju zawodowego oraz finansowego. Możecie mieć tendencję do tego, żeby odrzucać propozycje, żeby odrzucać również perspektywę czy inicjatywę innych osób związaną z rozwojem zawodowym i z rozwojem finansowym. Tutaj karty mówią Wam o tym, że pod koniec miesiąca pojawi się szansa na współpracę. Pojawią się osoby, które będą chciały zainwestować w Wasz pomysł, które będą chciały dołączyć się do Waszego zespołu, które będą chciały wnieść coś do Waszego świata zawodowego i finansowego, Waszego świata materialnego. Karty Was zachęcają do tego, żeby dać im na to szansę, dlatego że poprzez współpracę, poprzez połączenie Waszych sił uda Wam się dużo więcej osiągnąć niż w pojedynkę. Karta bardzo pozytywna, mówiąca o tym, że uda Wam się osiągnąć bardzo wiele, jeżeli chodzi o właśnie te kwestie materialne i finansowe, jeżeli dacie szansę również innym osobom uczestniczyć w Waszym życiu. Podsumowując, jest to bardzo, bardzo pozytywny miesiąc dla Was. Miesiąc, w którym rozpoczynacie nową drogę, nową ścieżkę, korzystacie z jakiejś propozycji, która pojawiła się pod koniec stycznia lub na samym początku lutego. Idziecie w to na całość, całkowicie jesteście pochłonięci tym nowym pomysłem, tą nową sytuacją, chcecie zaryzykować albo też chcecie zaangażować się w zupełnie nową relację, która będzie dla Was wyjątkowo ekscytująca. W drugiej połowie miesiąca spotkania towarzyskie, w drugiej połowie miesiąca będziecie naprawdę bardzo aktywni, jeżeli chodzi o spotykanie się z innymi.
Jeżeli chodzi o socjalny aspekt Waszego życia, nie zapominajcie też o sobie, o swoich własnych potrzebach, nie zapominajcie o swojej własnej przyjemności. Doceniajcie siebie i to, ile pracy wkładacie we wszystkie aspekty Waszego życia. Pod koniec miesiąca bardzo ciekawa propozycja pracy czy współpracy. Przede wszystkim nowe osoby będą pojawiały się w Waszym życiu zawodowym. Warto dać im szansę być zaangażowanym w nowe projekty, nowe zadania, które są ważne dla Was. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.